Hej, cześć, witajcie ludzie. Tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie w świecie LEGO The Hobbit. Więc tak, ludziska, w poprzednim odcinku, co my zrobi-, co myśmy zrobili w poprzednim odcinku? W poprzednim odcinku na pewno byliśmy w mieście goblinów i ogólnie stamtąd sobie uciekliśmy i wszystko było cacuś, cacuś, cycuś, e, znaczy cacuś w sumie też mogłem powiedzieć.
As they trod through the forest, a sense of foreboding fell over the company. They were not alone. Had something followed them from the Goblin Kingdom?
A w tym odcinku co nas czeka?
Or was it perhaps some other, even greater threat?
Zaraz się zresztą dowiemy. Piszecie mi ogólnie, żebym nie mówił podczas cutscenek, ja rozumiem, że to jest denerwujące, ale ja mówię dlatego, że się boję, że dostanę prawa autorskie. <laughs> Powoli zbliżamy się do końca pierwszego filmu. <laughs> Postaram się ogólnie trochę bardziej ogarniać w tych cutscenkach, czyli nie mówić cały czas, tylko tak co jakiś czas być może. Może, może też wtedy nie będę miał praw autorskich. Jak na razie ich nie dostałem. I oby tak było cały czas. Dobra, czyli uciekamy przed Azogiem. <laughs> Zadanko, ucieczka przed Azogiem. O Jezus Maria! Czy ja mogę tu grać kimś innym, czy tylko tymi? Nie, tylko tym dziadkiem mogę grać. O i tam były, dobra, tam było tylko... Tam były tylko właściwie te, jak to się nazywa? E, w ogóle czekajcie sekundę, bo tutaj wydaje mi się, że to jest za głośno zdecydowanie. Naprawdę, to jest głośno. No i teraz troszeczkę lepiej. Dobra, dobra, dobra. Ogarniam tutaj. Znaczy nie ogarniam właściwie. Czemu ja nie mogę zmienić postaci? Tylko mogę tym dziadkiem, dziadkiem grać. O Jezu, puszka! Jest puszka zdobyta. E, nawet wyszło. Myślałem, że jej nie zdobędę. Dobra, znowu cutscenka. Tak, ludziska, z tego co pamiętam, to jest już końcówka pierwszego filmu. Czyli no, zostanie nam jeszcze jeden film po tym, ale czy to jest ostatnia misja pierwszego filmu, czy też nie? Jestem, jestem tego bardzo ciekawy ogólnie. Co tutaj jest? Coś do ułożenia oczywiście. Jest link. O Jezus, wargi tu są! Dobra, Bilbo, dawaj. Aha, jeszcze w ogóle pisaliście mi, że to nie jest żądełko, tylko żądło. No ludziska, no to jest w sumie jedno to i to i jedno i to samo, no. Po co tutaj sprzeczać? No mogę przecież mówić na to... Aha, tu jest puszka, widzę. Ale jej chyba sobie nie zdobędziemy. No chyba, że to podpalimy. Ale na razie chyba nikt... Zaraz. C... Właśnie, możemy sobie w ogóle zmieniać e, ekwipunek e, klawiszami Y i... i I. Tak. Też to do... Przeczytałem sobie to w tych informacjach <laughs> takich. A szczerze o tym nie wiedziałem. Czy ja tam mogę wejść, czy tylko za pomocą... z Gandalfem? Nie mogę tam wejść, dobra. Sobie muszę to odpuścić.
Tylko z Gandalfem bym mógł tam wleźć. Wleźć. Jest tu drewienko. Oczywiście drewienko się nam przyda, chociaż mamy go dużo. Mamy pięćdziesiąt osiem kawałków drewna. No, powiem wam, że to jest sporo. W ogóle tak, czy mamy inne postacie? Nie, mamy tylko te cztery postacie do wyboru. Tu jest zapis gry, to tego nie potrzebuję. Dobra, to chyba nic innego oprócz rzucenia mi tą liną nie pozostało już. Dobra, zbiorę sobie jeszcze kam-, kamcory, chociaż ich też mam chyba dużo, z tego co pamiętam. Zostawcie mi go. On się mi przyda właśnie. Bijcie sobie innych, ale jego mi zostawcie. To jest przejście dla Hobbita. E, Boże, dla ogólnie dla wszystkich, bo wszyscy, wszystkie postacie tutaj są niskie. Mamy tam podpowiedź tak w ogóle. W sensie, że ten znak zapytania, który sobie pewnie przeczytam, bo szczerze nie wiem, co teraz będę musiał zrobić. Zobaczmy. E, przyczepiaj pierście, e, kiścień. E, na przykład taki, jaki posiada hmm, hmm, <laughs> złotych uchwytów Lego. No dobra, no to, to, już, to już w sumie widzieliśmy. Okej, i teraz skoczmy sobie. I <coughs> nie żeby coś, ale ten warg tam spadł. Tu coś jeszcze, no i pięknie, puszka. Jakbym to przesunął sobie, to bym tej puszki już nie zdobył. Czy ja tędy sobie przejdę? Tak, przejdę, dobra. Chodźcie wszyscy, chodźcie wszyscy. Tam też jest jedna puszka, ale jej też chyba sobie nie zdobędę. Jezus, jak te wargi się po prostu tłucze tym młotem. Uuu! Oj, co tu leży? To jest... Co to jest, owca? <laughs> Jaka owca? Co to leży? Serio nie wiem, co to leży. Co to na ziemi leży? Dobra, na razie sobie bijemy. Czekajcie, bo ktoś do mnie dzwoni. Dobra, wracam do was, telefon odebrany. Eee, no, będę musiał za chwilę sobie wyjść i pewnie nie dokończę tego odcinka teraz i będę go musiał dokończyć później. Ale teraz mogę jeszcze przy okazji troszeczkę sobie pograć, więc czemu by, czemu miałbym czemu miałbym po prostu nie wykorzystać tej okazji i sobie nie zagrać? Hehe. Zobaczmy, co my tu musimy w ogóle zrobić, bo tak nie za bardzo widzę jakiekolwiek rozwiązanie tutaj. Nic nie ma do ułożenia i tak dalej. To drzewo mogę rozwalić tak w ogóle? Nie mogę. A szkoda, byłoby zbyt pięknie. Tu ktoś jest uwięziony tak w ogóle. Tutaj coś jest? Nie, oprócz drewna nic nie było. Więc cóż, no. Tak by the way, co ja tu muszę w ogóle zrobić? Ja się muszę chyba gdzieś dostać na jakieś drzewa, tak? No tutaj nic nie zrobię. Czy, czy, o, e, tu, o, kamienie muszę rzucić, dobra. Ale takim, nie, to skądś ten kamień muszę wygrzebać? Zapewne. Mamy pierścień tak w ogóle. Jak naciśniemy K, oj, superowo. Cycuś, normalnie ludzie. Tylko teraz tak, pytanie moje brzmi, czy ten pierścień nam, na przykład nam coś pomoże, kiedy go nacisnę? Znaczy, kiedy go wezmę. Tutaj nie będzie tego kamienia? Nie ma. Naciśnijmy K i może coś tu znajdziemy. Czemu on tak dziwnie, tak wolniej chodzi strasznie? I to mnie denerwuje, bo chyba tu nic nie będzie takiego nadzwyczajnego.
Dobra, naciskamy K z powrotem. No, pierścień zdjęty. Tu jest oto ten kamyczek, dobra. Ale zanim sobie rzucimy w to... Aha, w tarczę nie mogę, to trudno. No i teraz mogę sobie użyć sobie taką, taką, taką... No, jak to się nazywa? Yy, ten tą poręcz, no. Dobra, Bilbo! Co się z tobą stało? Jezus Maria! Zablokował mi przejście i się cieszy. Wbijamy na górę ludziska, dobra, jesteśmy po drugiej stronie, dobra, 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 spokojnie. To drzewo się trochę giba, ale cóż, a to co to, gałęzie? No nie wygląda mi to na, na gałęzie. Bilbo jest na górze, wszyscy są na górze. <laughs> Jezus Maria, co ja po tym drzewie muszę łazić? Ale gramy sobie Kilim. Nie, Abata, Kili jest najlepszy, ma łuk. Pięknie. Tutaj, co my tu potrzebujemy? U, potrzebujemy tej innej postaci. Aha, będziemy się musieli tutaj ułożyć to takie główienko. Jezus Maria, serio na takiej wysokości będę się układał w takie gówno? Czy ja tu wbiję? Wbiję, dobra. I co się teraz stanie? Czyżby na kolejne? Tak, na kolejne drzewo. I to drzewo... O, celujemy! Jak miło. Dobra, rzucamy, rzucamy w nich. Panowie. Dziękuję za celownik. Rzucamy. Musimy pokonać czterech, cztery wargi, czterech wargów. Trzy już pokonane. Czwarta właśnie e, do pokonania w drodze, bym powiedział. A pizdę sobie jeszcze raz, co mi tam. Znowu cztery wargi przyjdą pewnie i będę musiał je zabić. W sensie, że rzucić w, w nie tymi takimi... Aha, to oni podpalili szyszki, no tak, oni szyszkami podpalonymi rzucali. Dobra, nice. Jedna wykończona. Druga też. Yy, dobra, rzućmy, rzućmy sobie w tą, bo jest bliżej. O, dobra. Chyba już uciekają. Coś mi się tak wydaje. Pięknie, z, kolejna trafiona. Dobra, dobra i wszystkie. Dobra, wszystkie zaliczone. <laughs> Wszystkie wargi zaliczone. Czy ja będę grał jeszcze na tym drzewie, czy też nie? Jezus Maria! <laughs> Zapewne będę musiał pokonać Azoga. Ja jestem po prostu tego pewien, ludzie, że będzie walka z Azogiem. Jezus Maria, kogo my tu mamy? Mamy tutaj tak, y, Thorina, y, Bilbo, Balina i Gloina.
Zobaczcie, jak ten las się nagle podpalił i on tak wygląda, tak wiecie, tak emocjonująco i T D i T P. O Jezus Maria! Dobra, naciskamy L. Znaczy przynajmniej ja naciskam, nie, nie wiem jakie wy macie ustawienia. <clears throat> I L znowu. <clears throat> Czyżbym go musiał zrzucić? Tak, o to chodziło. Dobra, uciekamy, uciekamy! Dobra, dostał! Upsi. Teraz ja dostałem. Jest! Nie, nie udało się. Dobra, uciekamy stąd, uciekamy. Pomożemy tutaj wszystkim i zabijemy tych orków. Gdzie on poszedł? Tu jest, dobra. Aha, on teraz skacze, to nic mu nie zrobię! Shit! Dobra, K. Dobra, zaliczyło mi to K. L. Pięknie. I K znowu. Jo, Jezu! Pięknie, dobra. Już się, już ma podświatę czerwoną. Znowu ci orkowie. On zaś teraz poszedł na górę, no Jezus Maria. Jak ja będę musiał tam... Muszę znaleźć jakiś sposób, żeby się dostać teraz na górę, ludziska. Ale jak, to niestety nie mam pojęcia. Zaraz zresztą się przekonamy. Coś w tym... Nie no, ten warg... Z tym wargiem raczej nic już nie zrobimy. Leży sobie biedaczysko i ledwo dycha, ale tu coś może być. W sensie, że o tych, o tych kamieniach mowa. Czyżby tutaj było przejście na górę? Na razie to nie wypadło. Oj, zaklinowałem się przy okazji. Nie no, tutaj nic nie ma, ludziska. Jezus, ile ich tu przyszło? O Boże, on coś podniósł, rzuca! A dobra, zszedł na dół. Myślałem, że... Myślałem, że będę musiał wejść na tą górę za nim, ale nie. Dobra, J, Jezus, naciskam już K. I L. Uuu. Dobra. K! Jezus Maria. L. I... Come on, come on, chcę więcej. <laughs> Dobra, to by było na tyle. Znowu wlazł na swojego warga. On ma białego warga tak jakby coś, a wszystkie inne są takie brązowe, takie czarne, coś takiego. A on ma białego akurat. Wszyscy tam się ledwo trzymają, ale się nie poddają. Thorin leży i mały Bilbo Baggins bierze sprawę w swoje ręce i co? Okaże się pewnie bohaterem. A nie, wszyscy tu... <laughs> Wszyscy przyszli. Jezus Maria, co tu się teraz dzieje? Oj, Thorin jest ledwo dysponowany, bo oberwał. Dobra, come on, zabijamy ich. Czy ja te wargi... Nie, dobra, wargi mogę sobie ujarzmić. Patrzcie, jak miło. Nie no, czego, czegoś takiego nie chciałem zrobić, ale chcę się zmienić. Aha, mam cztery postacie do wyboru. Ty giniesz. Jeszcze trzech orków musimy pokonać. Giń, dobra, jeszcze dwóch. Jeszcze jednego. Wbijemy sobie na jednego z warg. Nie, no dobra, nie wbijemy. Dobra, wszyscy pokonani. I co teraz zrobi na strzępy ich? A, fakaj się. Pięciu teraz zostało.
Uderzymy sobie w tego warga. No nie, tak to nie miało być. Dobra, dawaj, dawaj. Thorin jest ledwo dysponowany, ale może ujarzmiać warga. Chyba, chyba będzie tak łatwiej zabijać tych... Jezu! <laughs> Gdzie mnie wyrzuciło? Dobra, wszyscy pokonani. O tak, o to chodzi. Co znowu? Nie, tym razem sam e, Azog zszedł na dół. Co tam się dzieje? <gasps> Jezu, co tu się dzieje? Ja nic nie widzę. Czy ja muszę jakiś klawisz naciskać? J, dobra. Naciskamy J. Przez Jezu, Thorin, idziesz mi stąd, bo mi zasłoniłeś akcję. Dziękuję bardzo. <laughs> Dobra, dawaj Bilbo, dawaj. Pięknie, pięknie. <laughs> Pięknie, Bilbo. Jestem z ciebie dumny. Z ciebie, z ciebie dumny. O, Jesus Christ. Nie, nie! <laughs> Wężykiem lecą, wężykiem. Piękne, po prostu takie emocje. Thorin został po prostu zabrany. <laughs> Ej, co z Bilbo? Dobra. <laughs> Jezus Maria. No i oczywiście Gandalf również tutaj. Niby takie emocje, ale na jednego z orzełów również wylądował. <laughs> Tam ci tym łańcuchem lecą. Kolejna misja z nami, ludzie. Czy to była już ostatnia misja z pierwszego filmu? Z patelni. Czemu taka nazwa misji? Pominiemy, pominiemy. Come on, come on. Mini zestawy dwa czy jeden był? Chyba jeden. Nie, dwa. Dobra, dwa. Mapka oczywiście, odblokowano wydarzenia ze Śródziemiu. Pomijamy. Kontynuujemy tryb fabularny. Czyżby... Tak, to już jest ogólnie koniec pierwszego filmu. Tak, tak się właśnie zakończyła pierwsza część, że oni stali na tym takim wzgórzu i widzieli już chyba z daleka to królestwo yy, krasnoludów. I tak się chyba zakończył pierwszy film, a drugiego filmu w ogóle nie pamiętam. Ale wiem tylko tyle, że w drugim filmie będzie Legolas, taki spoiler.
Is that what I think it is? Erebor.
No i Erebor, czyli to miasto krasnoludów. Znaczy to było kiedyś miasto krasnoludów, to jest, to jest tak, teraz to jest taka opuszczona wieś. I jeszcze pokaz tego pustego królestwa, w którym już nie ma żadnej żywej duszy. Miód malina. Pięknie to wszystko wygląda, naprawdę.
No i jest tutaj oto nasz y, Smaug. Jakie ma oczy. I dobra ludzie, to tyle. Tak się zakończył właśnie pierwszy film. To pominiemy. I jeszcze jest cutscenka. Oczywiście w jakiejś dwanaście <laughs> miesięcy później. Ale kogo my tu spotkamy zaraz? Kto to będzie?
Mind if I join you?
Gandalf i Thorin.
This is no chance meeting, is it, Gandalf?
No, it is not. The Lonely Mountain troubles me, Thorin. That dragon has taken long enough. Sooner or later, darker minds will turn towards Erebor.
Czyli tak, przyszli sobie do jakiegoś baru, tak, dwanaście miesięcy później.
Take back your homeland.
I szykują się na to, żeby ruszyć na ten, na Erebor.
Unite the armies of the dwarves.
The Arkenstone.
<laughs> On go za brodę pociągnął.
What if I were to help you reclaim it?
The Arkenstone lies half a world away, buried beneath the feet of a fire-breathing dragon.
Which is why we're going to need a burglar.
O, właśnie, mowa o Bilbo oczywiście. Jezu, jeszcze animacja. Czy Bilbo słyszy goblinów? No cóż... <laughs>
Too close.
Too close. Dobra, ludziska, to było na tyle. To by było na tyle. Ja się z wami już tutaj pożegnam. Czyżbyśmy mogli sobie podróżować? Nie wiem, to zobaczymy w następnym odcinku, ludziska. Ja się tutaj z wami pożegnam, więc dziękuję za oglądanie. Cześć, trzymajcie się i do usłyszenia w następnych odcinkach z LEGO Hobbita. Pamiętajcie, komentujcie, oceniajcie, jeżeli mnie słyszycie pierwszy raz, subskrybujcie, w opisie macie kanał Lenki, zapasowy kanał i G R M Radio. Dobra, cześć, trzymajcie się i do usłyszenia. Na razie!